Siema widzowie, to ja FEMS, a w tym odcinku kolejny odcinek Życia Dzielnicy. Możecie zostawić subika i lajka, a ja nie przedłużam i przechodzimy do odcinka. Jak widzicie, tutaj nasi bohaterowie Jack i Logan coś próbują, bo przyjechały burrito, są sami w pracy na razie. No i kombinują, bo silnik się, widzicie, smaży. Znaczy może nie smaży, tylko się dymi. No ale no nie wiem, o co chodzi. No i co tam, coś potrzebujesz? Jakiś klucz?
Na razie nie. Chwilkę. Czekaj, to zapiszę od razu. Trzeba wymienić tutaj na pewno lampę. Dwie przednie lampy. Co mamy?
To na pewno. A w ogóle co tu się stało?
Prawą szybę przednią.
Bo tu widzę te kule od...
No właśnie klient był taki dziwny, trochę nic nie chciał mówić. Dał nam tylko auto i powiedział, żebyśmy tylko je naprawili.
O.
Tutaj mamy tylko szybę zbitą i tutaj też szybę. No i ten silnik, tylko co z tym silnikiem jest teraz?
Dobra. No nie wiem, no nie wygląda za dobrze. Też szyby były obijane.
Kurde, są kule w silniku.
Tutaj...
To ja nie wiem, czy...
Tylko dobrze, że tutaj jest tył. Tu tył jest w dobrym stanie, więc w sumie tylko przód trzeba. Trzeba coś tylko z przodem zrobić.
Przód jest no trochę zniszczony, jak widać.
No. No tutaj maska nawet...
Kurde, w silniku są kule, wiesz? W silniku są kule.
To nie wiem, czy nie będzie trzeba nowego zamówić, ale to tam do szefa bardziej. Chyba.
No właśnie nie wiem. Kurde. Czekaj chwilkę, muszę sprawdzić, po ile takie części chodzą do tego takiego burrito.
No bo ja się przejdę, bo ja w sumie w ogóle nie poznałem tego miejsca, bo ja tu w sumie się zatrudniłem.
Hmm.
Znaczy w sumie szef mnie zatrudnił, nie? Ale dzięki tobie tylko tak do pomocy. A widzę, że tutaj biuro. A tutaj nic. Tak, no tutaj taka strefa do odpoczynku. Nie no, spoko, spoko. Tam też się przebiegnę, to tam szukaj.
Hmm.
No widzę, że tutaj jesteście dosyć mocnym salonem. Dużo nagród. Tutaj bar. Potrzebujesz coś tam pomocy przy tym?
Nie, na razie nie. Daj mi chwilkę.
Dobra. Czekaj, też zobaczę, co tutaj.
Dobra, potem się zajmę tymi częściami.
No jest, że strasznie podziurawione. Znaczy nie podziurawione nawet, tylko
No patrz, to nawet jest w masce kula, widzisz?
jest w mega złym stanie, no widzę.
Na górze. Kurde, wiesz, możemy potem pojechać po jakieś części zamienne do tego auta.
No. Tylko no to trzeba się szefa zapytać, ale ty masz jakby taki budżet, że wiesz, że możesz kupować części zamienne, czy co tam?
Nie, no nieciekawie, nieciekawie. No czy nie, no wszystko tam idzie z konta firmy, nie?
Tak, ale wiesz, czy możesz tak. No to chyba będziemy musieli podjechać.
No, po ustaleniu z szefem tak. Wiesz co, podaj mi tam tego boksa, co tam jest.
Tutaj ten?
Tak, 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 podaj mi go.
Bo tam są wszystkie papiery do tego auta. Ja muszę zobaczyć, jakie to są części do tego wszystkiego, jakie numery.
Dobra. Masz tutaj ci kładę na dole.
Dobra, dobra. Dobra, chwila. Muszę sprawdzić sobie. Tutaj mamy tak.
Przejdę się, zobaczę.
Zapiszę to od razu.
Czekaj, to ja się przejdę tutaj po całym salonie tam też dalej, bo teraz jest rano, to może otwarte będzie. Dobra, zobaczymy. Tutaj jest... Tutaj jak mi mówił Logan, to tutaj mamy furkę. Jakby jakby wiecie, firmową. Dla mechaników. Tutaj mamy ciągniki, czy tam... Nie wiem, jak to się nazywa. Tutaj mamy przyczepniki, Jezu. Nie pamiętam, jak się nazywały te fury, ale wiecie, o co chodzi. Takie ciężarówki. No i tutaj mamy tą strefę reklamową i parking dla klientów. No to tutaj będziemy niedługo pracować nad tym, więc możecie też dać pomysły, na przykład jakiego auta tu użyć do reklamy, bo już nam szef powiedział, że jak chcemy się spełnić, to musimy zrobić testową reklamę. No, tutaj dalej mamy salon, ale dalej nic nie ma. No i tutaj też parking, chyba jakiś taki inny, ale tam, nie wiem, nie znam się. Dobra, wracamy tam. Może potrzebuję pomocy w czymś nasz kolega. W ogóle Oskar się nic dalej nie odzywa. Napisałem do niego, ale nic nie odpisuje.
Pan tutaj czegoś potrzebuje? Pan tutaj tak przyszedł i nie wiem.
Czekajcie, gdzie on jest? O, dobra. Tutaj jesteś.
Halo, proszę pana.
Coś, ktoś...
No to chyba jego auto.
Czekaj, coś chyba... Coś ci tam powiedział?
Coś
Że auto?
taki zamyślony w ten telefon jest, no ale dobra, trudno. Jak będzie chciał naprawdę, to niech sobie przyjdzie.
No. Dobra, co z tą furą? Jedziemy? Po części zamienne?
No, tylko zadzwonię do szefa i ten.
Dobra.
I pojedziemy, to daj mi chwilkę.
Dobra, ugadaj się tam z szefem. O, dobra.
O, dobra. Przywiozłem ci auto i będziesz musiał sam tam pojechać. Jak na razie, bo ja tu muszę sobie jeszcze pokombinować przy tym burrito.
Dobra.
Tutaj zostawię to auto.
Dobra, a to wyślesz mi lokalizację, gdzie to jest? To ja tam, dobra.
Tak, wyślę.
I co ja miałem kupić? To żeby mnie nie oszukali.
SMS-ka ci wyślę, dobra?
Dobra.
Bo tutaj jeszcze muszę zapisać.
To ja tutaj już sobie wykręcę.
Dobra, dobra. Tylko uważaj, bo to auto jest mało skrętne.
Okej. Dobra, jedziemy. Logan mi dał misję, żeby pojechać kupić. Tylko powiedział, że gdzieś na dokach, no ale czekam na SMS-a.
Dobra, jedziemy. Długo się jechało, ale no dla Logana trzeba zrobić misję. Musimy kupić nowy silnik i tam jakieś różne części jeszcze dodatkowo. A jedziemy tutaj. Powinien się utworzyć. A, no dobra, jedziemy. Tutaj gdzieś około, czekajcie. Jakiś Chińczyk to powinien być. Czekajcie.
Konnichiwa.
To pan tutaj?
Konnichiwa.
Dzień dobry, to pan tutaj silnik?
Dzień dobry, dzień dobry. Silnik nie, tylko części zamienne, bo silnik na razie jest za ciężki i ja po prostu dowiozę panu na warsztat.
Dobrze, rozumiem. Dobra, to pan jest tutaj, już jest wszystko opłacone, to mógłby mi pan tam spakować? To ja tylko sprawdzę, dobra.
Tak jest, ja panu włożę tutaj na pakę.
Dobra. Dobra, wszystko się zgadza, bardzo panu dziękuję.
O, proszę bardzo. Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Do widzenia. Dobra, załatwione. Myślałem, że będzie więcej wypełnienia jakichś formularzy, ale... No dobra, po prostu mi dał część jakieś tam zamienne, nie wiem. Ale dobra, jeszcze idziemy, bo jeszcze po drodze sobie podskoczę do Burger Shota na obiad. Dobra, wziąłem też jedzonko dla Logana, pewnie tam głodny siedzi, trochę mnie nie było. Ale dobra, wjeżdżam tutaj, wjechać tutaj, jest, o, jesteś, dobra, wjechać tutaj czy tam? Czekaj, tutaj, a gdzie jest burrito?
O, zaparkuj byle gdzie. Bo oni to już wzięli na inny warsztat, ale części się przydadzą.
Dobra, to tutaj stawiam na razie, tu sobie weźmiesz części, tak przepakujesz. Się tutaj zostawię. Dobra, no to tak, tutaj masz części, przywiozłem ci jeszcze burgera, więc
Dobra. Dobra, dobra.
no, jemy.
Aha, tu jest na tym, na siedzeniu.
No.
Dobra, już go biorę.
Dobra.
Dobra.
Nie, bo stwierdziłem, że głodny możesz być, bo od rana w sumie siedzimy.
A, dzięki, dzięki.
Dobra, to są jakieś plany jeszcze na dziś?
No nie wiem, nie wiem.
Możemy w sumie...
Możemy się gdzieś przejechać w sumie.
No to dawaj. Czekaj, coś ja bym...
Dobra.
Nie wiem. Pojedźmy do tego.
Albo byśmy nagrali jakąś może reklamę dla szefa taką próbną.
No to możemy coś... Wiesz co, myślałem, jakiego auta użyć, więc sobie możemy pojechać do jakiegoś bogatego salonu, coś się popytać, czy można wynająć.
I im zrobimy reklamę, może taką wstępną.
Ale że co?
No i że im zrobimy, oni nam zapłacą, taką jedną reklamę zrobimy, nie?
Znaczy ja myślałem, że wynajmiemy furę i po prostu tutaj zrobimy testową, bo mi szef powiedział, że dostanę pracę, jak zrobię testową reklamę, nie?
Nagramy im. A, no dobra.
Salonu. I że wtedy...
A to możemy nawet w sumie zrobić reklamę tego tutaj auta firmowego.
Myślę, że to słabo wyjdzie. Czekaj, chodź się popytamy, czy ten. Mogę kierować?
No, no dobra, możesz, możesz.
Dzięki. W ogóle szukałem coś z tym Oskarem, ale no, ja tak jak mówiłem, nic nie odpisuję. Nic nie ma z nim kontaktu. Czekaj, jakie są bogate salony w mieście? Mam jeden pomysł. Ale to nie wiem, czy oni się zgodzą na wynajem takiego samochodu.